Witam Państwa, Marcin Piasecki, a w naszym studio gość pan Leszek Borowiec, członek zarządu P K P Cargo, członek zarządu do spraw finansowych. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, dzisiaj szefostwo P K P Cargo podpisało list intencyjny z amerykańskim koncernem Greenbrier dotyczącej no, wspólnego przedsięwzięcia, wspólnego przedsięwzięcia, która ma się skończyć produkcją wagonów no, we własnej fabryce. Proszę mi powiedzieć, jak P K P Cargo zamierza poprowadzić sprawę od strony finansowej? Jakie będzie zaangażowanie właśnie państwa od strony finansowej w, te, w to całe przedsięwzięcie?
Tak, dokładnie jest tak, jak Pan mówi. W dniu dzisiejszym podpisaliśmy porozumienie, list intencyjny z Greenbrierem. Jest to kolejny etap e, pewnego projektu, który został zapoczątkowany podpisaniem listu intencyjnego e, już przed prawie dwoma miesiącami z Agencją Rozwoju Przemysłu. E, I już w tej chwili mamy trzech partnerów tutaj, którzy wspólnie wyrażają intencję uruchomienia, tak jak Pan mówi, fabryki wagonów w Polsce, która będzie jakby podstawą do odbudowy tego potencjału produkcyjnego w zakresie wagonów towarowych. Co do zasady w tym projekcie głównym partnerem finansowym jest Agencja Rozwoju Przemysłu, której zaangażowanie tutaj na pewno będzie istotne, natomiast my ze swej strony pozycjonujemy się jako partner biznesowy, główny niejako konsument tego projektu w postaci produktów, które zapewne będziemy nabywać, natomiast też nie wykluczamy pewnego zaangażowania finansowego, ale to czy i jaki poziom tego zaangażowania będzie wynikiem naszych dalszych analiz, które będziemy prowadzić jeszcze w tym roku.
A jaki będzie podział prac między sygnatariuszami listu intencyjnego, czy w opracowaniu biznesplanu, bo również mówicie o opracowaniu tegoż biznesplanu przedsięwzięcia, będą brały udział wszystkie trzy podmioty?
Tak, według naszej koncepcji chcemy zrobić to na partnerskich zasadach, wspólnie pracować nad tym, oczywiście w sposób skoordynowany, tam gdzie każdy z partnerów będzie realizował pewną funkcję, do której jest przypisany, bo mamy partnera branżowego, mamy biznesowego, w którym my jesteśmy, no i mamy partnera finansowego, natomiast no, nie wyobrażam sobie, żeby któryś z partnerów nie dysponował pełnią wiedzy, pełnym zakresem tego przedsięwzięcia, które chcemy uruchomić, dlatego też uważamy, że powinniśmy zrobić to wspólnie i wspólnie podejmować ostateczne decyzje co do kształtu i zakresu obowiązków, ale też pewnie i korzyści wynikających z tego projektu.
Panie prezesie, odpowiada pan za finanse w P K P Cargo. To zapytam, jakie będą profity dla P K P Cargo właśnie z finalizacji tego przedsięwzięcia, czyli uruchomienia produkcji.
Tak, tutaj możemy pewnie Wyodrębnić dwa takie poziomy. Pierwszy to jest poziom biznesowy. P K P Cargo realizuje cały czas strategię taborową. Nie jest tajemnicą, że nasz tabor jest taborem już wiekowym. To jest tam trzydzieści pięć lat średni czas od zakupu wagonów, więc jesteśmy niejako naturalnie zainteresowani i niejako rzeczywistość oczekuje od nas wymiany tego taboru na nowoczesny, pewnie troszkę inny niż dzisiaj użytkujemy, bo dzisiaj mamy w przeważającej większości wagony do przewozu materiałów sypkich, a wiadomo, jak tutaj trendy rynkowe wskazują, że przewóz intermodalny jest tym przewozem, który będzie się bardzo dynamicznie rozwijał, więc naszą flotę, zasoby taborowe musimy zmodernizować i unowocześnić. I tutaj widzimy swoją dużą rolę jako tego głównego odbiorcy, ale mamy nadzieję, że to przedsięwzięcie będzie również dawać możliwość ekspansji produktowej do, do innych odbiorców. Oczywiście przy angażowaniu finansowym oczekujemy, tak jak w przedsiębiorstwie no, biznesowym nastawionym na zysk, jesteśmy spółką publiczną, więc nasi akcjonariusze oczekują odpowiedniej stopy zwrotu i według naszej wiedzy, naszych założeń oczekujemy, że taka stopa zwrotu jako dobrze prosperującego przedsięwzięcia biznesowego również jest na tym projekcie możliwa.
Panie prezesie, a czy nie lepiej, łatwiej, taniej byłoby kupić te wagony po prostu gdzieś na rynku, a nie budować fabrykę?
Pewnie jest taka koncepcja do rozważenia, natomiast nasze doświadczenia wskazują, że przy skali działalności cargo nabycie czy takie bardzo istotne odtworzenie taboru bardzo mocno zamyka nam dostępność na rynku. Ostatni przetarg na platformy do przewozów intermodalnych w ilości no, tysiąca sztuk, a przy naszych potrzebach na przyszłe lata to wcale nie są największe nasze zamówienia. No, mieliśmy duży problem, żeby zrobić istotną konkurencyjność takiego zapytania. Tych liczba oferentów przy naszej skali zamówień jest bardzo ograniczona. I wydaje się, że potrzeby odnowienia, jak później utrzymania tego taboru dają duży asum do tego, żeby jednak posiadać, no umówmy się też w kraju czterdziestu milionów jak Polska, dużego, liczącego się producenta taboru kolejowego. Pamiętajmy, że transport kolejowy jest jednym z wiodących kierunków rozwoju Unii Europejskiej. To jest bardzo przyszłościowa, no i się wydaje bardzo interesująca alternatywa dla na przykład transportu drogowego czy też morskiego, co wskazuje rozwój jedwabnego szlaku na drodze kolejowej.
Kiedy może ruszyć produkcja?
No to są oczywiście kolejne etapy. W tym roku zakładamy, że do końca roku zakończymy etap analiz i przy dobrym oczywiście perspektywie i no, poukładaniu się tych wszystkich naszych zamierzeń sfinalizujemy to podpisanie umowy inwestycyjnej i wówczas ruszą już konkretne prace wdrożeniowe. To są, to jest kilka kolejnych lat. No, akurat produkt w postaci taboru nie jest to produktem pierwszej potrzeby, który potrzebujemy z miesiąca na miesiąc, bo, bo to jest długie, są długie cykle inwestycyjne i, i, i czy uruchomimy to w ciągu roku, dwóch na, w pełnej mocy, to jest dla nas, z naszego punktu widzenia i optymalne, i wystarczające, i tutaj jakby pośpiech jednego, dwóch miesięcy zupełnie nic nie zmienia.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był pan Leszek Borowiec, członek zarządu P K P Cargo, członek zarządu do spraw finansowych.
Dziękuję bardzo.